Ignacy Krasicki.
Człowiek i zdrowie.
W jedną drogę szli razem. I człowiek, Na początku biegł człowiek.
I zdrowie. Towarzysz mu powie, nie śpiesz się, bo ustaniesz.
Biegł jeszcze tym bardziej.
Zdrowie widząc, że jego towarzystwem gardzi, szło dalej, ale zwolna.
Przyszli na pół drogi, aż człowiek, że z początku nadwerężył nogi, zelżył kroku na środku.
Za jego rozkazem przybliżyło się zdrowie i odtąd szli razem.
Coraz człowiek ustawał, mając w pogotowiu, zbliżył się. Iść nie mogę, prowadź mnie, rzekł zdrowiu.
Było mnie zrazu słuchać, na ten czas mu rzekło.
Chciał człowiek odpowiedzieć, lecz zdrowie uciekło.